Arkadiusz Żabka, witam w Radio 90. Czas na poranną rozmowę. Za pomocą Skype'a łączymy się z Mirosławem Szymankiem, wójtem gminy Mszana. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witam pana w Barbórkę 4 grudnia. To dzień szczególny, no także dla gminy, także dla pana.
No tak, chyba wypadałoby złożyć życzenia, więc jeżeli pan pozwoli, chciałbym złożyć wszystkim aktualnie pracującym górnikom i tym, którzy już są na emeryturze, no wszelkie pomyślności, zdrowia, szczęść Boże.
Było słodko, będzie chyba teraz bardziej gorzko, ponieważ rozmawiać będziemy o kolei, która zamiast łączyć dzieli. Kolej dużych prędkości ma przebiegać przez województwo śląskie, także przez nasz region. Wiadomo już, że Jastrzębska Spółka Węglowa nie zgodziła się na przebieg trasy przez teren eksploatacji górniczej. Oznacza to, że będzie przebiegać przez gminę Mszana. Kilka tygodni temu poseł Grzegorz Matusiak z Prawa i Sprawiedliwości zorganizował spotkanie, na którym właśnie ta sprawa budowy kolei dużych prędkości była omawiana i jak przyznał w rozmowie ze mną, nie zaprosił wójta gminy na spotkanie, ponieważ uważa, że pan by się nudził. Co pan czuje, gdy parlamentarzysta tak traktuje samorządowca?
No, czy jest to, wie pan, przykre? Ja nie wiem, co pan poseł miał na myśli, mówiąc, że mógłbym się nudzić na tego typu spotkaniach, ponieważ jest to bardzo ważny temat dla naszych mieszkańców. Ten temat budzi wiele emocji, wiele obaw. No i powinienem uczestniczyć w tego typu spotkaniach, jeżeli są one organizowane. Wie pan, no zdarza się, że się nudzę na spotkaniach, ale to tylko wtedy, jeżeli ktoś jest monotematyczny albo ktoś opowiada jakieś głupoty. No ale myślę, że na takim spotkaniu na pewno bym usłyszał wiele ciekawych informacji.
Mówi pan, że to są niezwykle istotne spotkania, bo to niezwykle istotne sprawy. Dlaczego gmina Mszana nie zgadza się na przebieg tego wariantu proponowanego teraz aktualnie?
Wie pan, mamy niestety już bardzo negatywne doświadczenia związane z budową autostrady. Wtedy autostrada przesunęła się prawie o 300 metrów, czyli plan był zupełnie w innym miejscu, a później nastąpiła jakby zmiana decyzji, no i przesunięcie autostrady o 300 metrów, co spowodowało wiele problemów, wyburzenie 56 domów. Poza tym zdarzyło się, że mieszkańcy, którzy wybudowali nowe domy, zostali w bliskości tej autostrady. No i dzisiaj niestety przeżywają swój koszmar.
No właśnie, ilu mieszkańców może dotyczyć wyburzenie bądź zmiana planów związana z budową swojego domu na terenie gminy Mszana?
I wstępnie z ustaleń, które usłyszeliśmy od przedstawicieli Centralnego Portu Komunikacyjnego, ta linia ma przecinać gminę tak naprawdę na pół.
Jest to trasa na obszarze 6 kilometrów. Jeżeli pomyślimy, że pas takiej linii miał być gdzieś w granicach 100 metrów, no to prawie to jest 60 hektarów terenu i w bliskości tej autostrady będą żyć nasi mieszkańcy.
Ale czy dzisiaj pan... Tak, a czy dzisiaj pan wie, ilu mieszkańców może dotknąć budowa?
Wstępnie nie mamy takiej pewności, ponieważ gdy zadajemy pytania, czy faktycznie w tej linii, która jest dzisiaj pokazywana, będzie przebiegała ta linia, okazuje się, że nie ma takiej stuprocentowej pewności, ponieważ linie kolei dużych prędkości, żeby je wybudować, one muszą spełniać pewne parametry. Mówimy tutaj o pewnych poziomach, mówimy także o łukach. Nasz teren, teren gminy Mszana jest bardzo trudny. Co mieliśmy, co przeżyliśmy podczas budowy autostrady? Różnice poziomów u nas są 51 metrów.
Czyli dzisiaj nie potrafi pan odpowiedzieć na pytanie, ilu mieszkańców będzie trzeba przesiedlić, ile budynków będzie trzeba wyburzyć, ale te tematy się na pewno pojawią podczas konsultacji społecznych, które, no właśnie, rozpoczęły się 30 listopada, trwać mają do końca roku, przez cały grudzień. Mamy pandemię, przed nami święta, trudny czas. Czy to jest pana zdaniem w ogóle dobry termin, żeby pytać ludzi o zdanie, żeby teraz na ten temat rozmawiać?
Znaczy, no, jest to na pewno niedogodny termin dla naszych mieszkańców, tym bardziej, że dzisiaj też ta forma komunikacji odbywa się online i wie pan, no, pewne są z tym związane trudności. No ale myślę, że mieszkańcy, dbając o swoje interesy, o swoje dobro, o swoją przyszłość, wezmą udział w tych konsultacjach.
A czy to może być pana zdaniem celowy termin, taki, a nie inny?
Trudno mi tutaj jakby odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno mieszkańcy nasi będą protestować, my protestujemy. A czy ktoś to chciał wykorzystać, żeby osłabić troszeczkę może naszą czujność, no to trudno mi już tutaj powiedzieć, czy były to jakieś zamierzone działania.
Panie wójcie, mówi pan, protestujecie i co proponujecie? Jaki wariant?
No myśmy jakby wybrali pewne mniejsze zło. Rozumiemy, że tego typu inwestycja no, jest potrzebna, ona wpisuje się gdzieś tam w strategię działalności rządu. Centralny Port Komunikacyjny ma być jakby tym elementem rozwojowym Polski.
Jesteśmy świadomi, że tego typu linie muszą gdzieś przebiegać, ale chcielibyśmy, żeby ta linia przez teren gminy Mszana w jak najmniejszy sposób ingerowała w nasze życie.
I jest taki wariant?
Więc chcemy, żeby ona przeszła obrzeżami.
Mhm.
Obrzeżami mamy plan i chcemy, żeby ta linia nie przecinała autostrady, dwóch dróg powiatowych, dwóch dróg wojewódzkich i 6 dróg gminnych. Chcemy po prostu zminimalizować te uciążliwości, te utrudnienia dla nas, żeby ta linia poszła jakby na granicy tutaj Mszany i Jastrzębia.
No właśnie, ale czy nie wchodzimy wtedy w teren eksploatacji górniczej?
No częściowo wchodzimy, tylko muszę panu powiedzieć, że proponowane jakby dotychczas te trasy, które wchodzą na teren gminy Mszana, one również wchodzą w tereny działalności górniczej, ponieważ ja tylko przypomnę, że wchodzą przez tereny już nieaktywnych, nieczynnych kopalni, jak kopalnia 1 Maja, kopalnia Moszczenica, kopalnia Marcel i kopalnia Jastrzębie.
Czy w ogóle Mszanie jest potrzebna ta kolej? Bo z tego co wiem, to kolej szybkiej prędkości, dużych prędkości, no raczej nie będzie zabierała specjalnie pasażerów w krótkie podróże.
No, patrząc z perspektywy naszych mieszkańców, to myślę, że ta kolej nie jest nam potrzebna i raczej z tego jakichś profitów gmina Mszana nie będzie miała, a niestety same uciążliwości i utrudnienia. Wie pan, podczas budowy autostrady terytorium gminy pomniejszył się o ślad prawie 100 hektarów. Myślę, że tutaj będzie podobna sytuacja. Z tych terenów gmina już nigdy nie otrzymuje podatków. Te tereny są jakby wyłączone z aktywności gospodarczej, z takiej aktywności życiowej, tak bym to nazwał. Więc mieszkanie w ogóle w bliskości autostrady też już jest wielkim utrudnieniem i problemem.
Jaki los spotka gminę Mszanę, pewnie dowiemy się w ciągu najbliższych miesięcy. Dziękuję bardzo za poranną rozmowę. Porannym gościem Radia 90 był wójt gminy Mszana, Mirosław Szymanek.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.